Skazaliście się ludziom leczyć przez zamknięte drzwi, przez klamkę, przez słuchawkę telefoniczną. Zamykaliście starych ludzi i nasyłaliście. Czy pan, panie marszałku, może te stwory Boże w pierwszych ławach uciszyć? A następnie, a następnie niedobitkom proponujecie rady, rady seniorów na poziomie gminy, powiatu, województwa. Tu w Sejmie powołajcie swoją radę seniorów. My w Konfederacji reprezentujemy polską młodzież, jesteśmy partią najmłodszą co do wieku elektoratu, co do wieku naszych kandydatów, ale korzystamy również z doświadczenia. Pan prezes Korwin, starość nie leży w kręgu jego zainteresowań, dlatego na nas scedował zabranie głosu w tej debacie. Powtarzam, wielki pokaz hipokryzji ze strony ludzi, ze strony ludzi, którzy swoimi działaniami i zaniechaniami spowodowali zagładę na poziomie ćwierć miliona zgonów nadmiarowych w Rzeczpospolitej Polskiej, głównie ludzi
Bardzo dziękuję przedstawicielowi młodzieży i proszę o zabranie głosu pana posła Michała Szczerbę. Dziękuję już. Pan poseł Michał Szczerba.
w porę, nieleczonych.
Proszę bardzo.